Akademia Nauk Stosowanych w Gnieźnie zainaugurowała rok akademicki 2025/2026. Studentów na starcie nowego sezonu naukowego jest więcej niż zwykle, bo aż 320.
Są nowości i to wszystko jest na plus, dlatego że mamy nowy kierunek kosmetologię pierwszego stopnia, także mamy tutaj panie studentki, żadnego pana na ten moment. Będziemy się oczywiście starać o drugi stopień. Jeśli chodzi o nabór, powiem szczerze, nigdy nie było tak dobrze jak w tym roku. Ponad 300 nowych studentów. Prym wiodą kierunki medyczne, jest to pielęgniarstwo pierwszego stopnia, tam jest ponad 120 studentów. Drugiego stopnia pielęgniarki. Poza tym no, mamy, tak jak zawsze, dobry nabór na fizjoterapię, z inżynierskich mamy informatykę i też bardzo dobry nabór pierwszy raz bezpieczeństwo wewnętrzne, ponad 50 studentów. Także cieszymy się ogromnie.
Nastroje wśród nowych studentów są stonowane, choć wszyscy są gotowi na nowe wyzwania.
Coś nowego w życiu na pewno. Wybrałem się na kierunek fizjoterapii. Jestem skończonym technikum masażyście i uważam, że to jest taki kierunek, który mnie naprawdę interesuje i chciałbym iść w tym dalej po prostu.
Studia to wyzwanie?
Na pewno. A co będzie, to zobaczymy, nie? Bo wiadomo, to pierwszy rok, więc też trochę inaczej, nie? Przekonamy się z czasem po prostu. Praktyki, później wszystko przyjdzie, to na pewno będzie inaczej, ale uważam, że dam sobie radę.
Ja akurat wybrałam kierunek kosmetologia. Uważam, że jest to bardzo ciekawy kierunek, właśnie nowo otwarty w tej uczelni, więc bardzo się cieszę z tej decyzji i jestem właśnie gotowa na nowe właśnie takie wrażenia i przygodę z tą uczelnią ANS Gniezno.
Jakie czekają wyzwania, jakie są obawy?
Obaw jest dość sporo, natomiast myślę, że poradzę sobie, ponieważ ta uczelnia jest właśnie tak przygotowana, właśnie jest tu świetna atmosfera i są bardzo w porządku wykładowcy, więc myślę, że atmosfera właśnie to tak zniwelowała.
Rektor uczelni, profesor Paweł Chęciński, do studentów wystosował ważny apel.
Mogę Wam dziś powiedzieć jedno. Przed Wami czas, drodzy studenci, intensywnej nauki, ale i czas przyjaźni, prób i odkrywania siebie. Wykorzystajcie go w pełni. Nasza uczelnia nie jest tylko miejscem, gdzie zdobywa się wiedzę. To wspólnota, wspólnota, w której każdy ma swoją rolę. Nauczyciele akademiccy przekazują wiedzę i doświadczenie. Studenci swą ciekawością i świeżym spojrzeniem nieustannie przypominają nam, że kształcenie to proces ciągłego pytania i kwestionowania. Pracownicy administracji i partnerzy uczelni wszyscy współtworzą jedno środowisko, które bez wzajemnej współpracy nie miałoby sensu.
Chcę dziś zatrzymać się przez chwilę przy jednej wartości, która moim zdaniem jest szczególnie ważna w kontekście naszej uczelni, a mianowicie przy tolerancji. Tolerancja na uczelni nie jest jedynie hasłem. Nie chodzi o to, byśmy tylko znosili swoją odmienność. Prawdziwa tolerancja oznacza uznanie, że różnorodność jest warunkiem rozwoju. Bez innego punktu widzenia nie ma dyskusji, a bez dyskusji nie ma postępu. W świecie, w którym często próbuje się dzielić ludzi na nas i ich, uczelnia powinna być miejscem, które uczy dialogu. Nie zawsze się zgadzamy i to bardzo dobrze, ale niech różnice prowadzą nas do głębszego zrozumienia, a nie do wzajemnych oskarżeń. Wspólnota akademicka to ludzie różnych kultur, wrażliwości, wyznań i przekonań. Naszym zadaniem jest stworzyć taką przestrzeń, w której każdy może czuć się u siebie. Bo prawdziwa siła uczelni polega na tym, że potrafi łączyć ludzi, a nie ich dzielić.
ANS w swoich szeregach ma łącznie ponad 800 studentów.
Szczególnie studenci pierwszego roku.